Dobra, część druga filmu, bo wczoraj mnie było strasznie kiepsko widać. Nagrywałem po ciemku pierwszy mój film na temat książki Dana Millmana Siła spokoju, nazwa w Polsce, a w gruncie rzeczy to jest Droga wojownika miłującego pokój. Gdyby któryś z Was po prostu szukał czegoś takiego w internecie, to niech szuka jako Droga wojownika miłującego pokój. Tak ta książka figuruje. Zresztą to jest drugi podtytuł, na, nawet na pierwszej, na okładce tej książki. Więc na pewno co nie ją znajdziecie. W Empiku jest, co nie mogę polecić, bo sam tam kupywałem. Pierwszy egzemplarz. Dziennika Sokratesa nie ma przetłumaczonego na polski, niestety. Ale wszystko jest kwestią czasu i pieniędzy, znając życie. Może się ktoś ocknie i zarobi kolejny milion. Co wam jeszcze chciałem powiedzieć? Mogę wam zdradzić jeden, jedyny sekret, którego jestem pewien na sto procent, że herbatkę, którą oni popijali na skupienie, to jest herbatka z miłorzębu. Co do Cohena nie mam pojęcia, nie czytałem dziennika Sokratesa, więc nie wiem, jaki to jest Cohen. Dzisiaj trochę inny plener, już nie na poświęconej ziemi, ale las też mi dobrze robi. Latam i zbieram grzyby, te czerwone z kropkami, bardzo zdrowe, pomagają. Co wam jeszcze mogę powiedzieć? Hmm. Nie wiem, no ćwiczcie, nie poddawajcie się, co nie? Ja się często bardzo lenię, poddaję i w ogóle. A odkąd mam znowu internet, to tym bardziej się lenię, co nie? I cieszę się, że się lenię. To jest coś nie tak. No ale cóż, za mało widziałem zwycięstw w swoim życiu. Chociaż doświadczyłem pewnie nie jednego. Tak to już jest, gdy się położy mafię. Raz, jeden raz, drugi raz. A nie powiedzcie, że nie. W końcu to niekończąca się historia dla każdego z nas, co nie? Ale ja was skończę. Mafiozi z dupy, kozaki z dupy. Tfu wam, na ryj wszystkim. Dobra, już mi się tutaj nerwówka zaczęła. Chyba fartuszka dotknąłem i mi po prostu aż serce zmieniło znowu rytm na ten waleczny. No ale cóż, jest jak jest, a jest dobrze. Trzeba się uspokoić, zrelaksować, oddychać lasem.
A im głębszy wdech, tym najdłużej te powietrze starczy. Do miasta go nie zawiozę, no ale zawsze se pooddycham. Dobra, milusińscy, kończę. Wrzućcie w końcu jakiegoś lajka. Bo na razie tam parę osób obejrzało, ale nikt nawet palucha w górę nie dał. No, no wiecie co? No byście chociaż byli tacy, że wrzucili tego lajka. Taki matkojebca jak ja się postarał, a wy nic? No wie ta co? Coś jest nie halo. No ale nic, czekam. Czekam na lajki i na komentarze, żeby to po prostu się da- dalej sięgnęło. No te swoje trzy miliony subskrybentów albo trzydzieści siedem milionów subskrybentów. Nieważne. Aby po prostu było. I się toczyło. W końcu jak należy. Dobra. Pozdrówka. Nara. Z Bogiem.